Aj, nie, wykop tego konta nie znalazł na przykład. Miała inne konto. Znalazłem je przypadkowo. Czy ja już mam screeny, bo tam wysyłałem bratu i Bartkowi, ale nie będę tego pokazywał. No co, no i co, miałem teraz dylemat. Wyszedłem z więzienia, zakochałem się, datę, zonę, wiadomości, ile za to, ile za to, spotkajmy się tutaj, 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 takie, takie, to, czworokąt, to, to, to. I ona mi płakała i tak dalej, mówiła, że to nie ona, że ona pisała, a koleżanka robiła to. I jej uwierzyłem. Nie poszło to w świat, żyłem z nią dalej 2 miesiące. Kolejne i... No i tyle, no. Dużo nie wiecie, ale to tam nieważne. Teraz, kurczę, no zaskoczyłem, nie? <laughs> Kurde. Najlepiej, nie? Zero chęci do streamowania. Proszę, mówię, obiecałaś ludziom, włącz tego streama. Nie, chcę spać, nie, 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 nie. Wszystko jej mówiłem, co mogłem, to pomagałem, no. Więc po to byłem. O kurczę. Pięknie, nie? Dobrze, widzowie, słuchajcie, patrzę tego Trumana jakiegoś, już się ogarniam. Sorry, no nie wyłączę streama, nie pójdę do kibla, sam przemyślę tego, no. Fuh. <laughs> Ładnie. Pewnie oglądają teraz, nie? Nikolka, pozdrawiam ciebie serdecznie. Twój Pinki. Gdzie jest ten Pinki? Pinki? No, masz swoją ekipę, nie? Ojejku, jaka jestem słodka, kocham ty misie. Wszystko było udawane. Okłamywałaś mnie od początku.